Cześć, a więc to drugi odcinek, jak hakujemy.
Konto na MovieStarPlanet.
Tak.
Jak pamiętacie, naszą ofiarą ma paść Ola.
Ola. Więc
Jesteśmy na etapie, gdzie już podaliśmy jej hasło i napisałyśmy jej taką wiadomość. Jest jeszcze jedna osoba, która zna hasło, a chcę dać to konto tobie, więc zmień hasło od razu, jak wejdziesz na konto, ok? O, tak jak widzicie.
właśnie nas wylogowuje.
Dobra, więc teraz tutaj mamy zakładkę z jej loginem, z jej nazwą, nickiem.
Nie musimy martwić się o nasze ubrania, ponieważ
Dzisiaj już dałyśmy 10 prezentów, czyli maksymalną ilość, więc gdyby chciała sobie coś dać, to nawet nie może. Starcoins też nie wyda, gdyż mamy tylko 200 i nie ma co wydawać.
tak.
Teraz czekamy, aż przyjdzie nam,
Mail z hasłem.
na które zmieniła.
Tak. No więc czekamy, aż przyjdzie nam mail i jak przyjdzie, to słyszymy się z powrotem. Jeśli macie na swoim koncie coś cennego, coś, nie wiem, wartego dużo Starcoins, to osobie, która weszła na wasze konto, dawajcie maksymalnie 20 sekund. Jeśli nie przyjdzie wam mail, że zmieniono hasło, musicie jak najszybciej wejść na konto i sprawdzić, czy niczego wam nie ukradziono. Jako iż nie musimy martwić się o nasze konto, bo nie ma co z nim zrobić,
Wolimy
my wolimy jednak wejść na to konto,
zobaczyć, co tak długo ta dziewczyna robi, ponieważ
bo jednak trochę czekamy.
tak. Dobra, zaraz się okaże, czy może nas przebrała, czy może zmieniła, nie wiem, o, cześć, a my nie miałyśmy hej?
Miałyśmy cześć.
Tak? A, dobra, no jak widać nic nie zmieniła, ale musimy jej przypomnieć.
Żeby zmieniła hasło.
Tak, która to była teraz?
Ola.
Tak, jakaś Ola. Tak gdzieś powinna być. Napiszemy jej, że sorki, że weszłam.
Chciałam tylko sprawdzić, czy zmieniłaś już hasło. Dobra, mogło być ranem.
Okej.
Poczekamy, aż nam odpisze, albo nas wyloguje.
Okej, kiedy drugi raz zalogowałyśmy się, żeby sprawdzić, o co chodzi, napisałyśmy do niej wiadomość. Wiecie, pod takim jakiś pretekst wymyśliłyśmy, na przykład właśnie, że sorki, że weszłam, ale chciałam tylko sprawdzić, czy zmieniłaś już hasło. Nie odpisuje nam i ona chyba nawet nie jest online, zaraz to sprawdzimy. Ona jest online, ale nie odpisuje nam. To napisała do nas inna dziewczyna, ale To tylko... Hej. Wiedziałam, było tak.
Dobrze, no więc wylogowała nas znowu i poczekamy, aż zmieni masło.
Hasło, dobra. Usuniemy tylko reklamy. No i wszystko znowu jest po staremu.
Tak więc czekamy znowu na maila i słyszymy się potem. Hasło nadal nie jest zmienione, więc czekamy i
I czekamy. <laughs>
coś czuję, że ona nie zmieni tego hasła.
Tak, ja też zaczynam mieć wątpliwości. Nie wiemy, czy jest jeszcze w ogóle sens czekać na to, bo pewnie ona kombinuje, czy coś sobie może dać, albo czy zmienić w końcu to hasło, czy nie. Pewnie patrzy też na e-mail, no bo na zmianę hasła to potrzeba, no błagam, maksymalnie minuta, nawet szybciej się da to zrobić.
O wiele szybciej.
A my już czekamy jakieś 2, 3, tak.
Co najmniej 3. Mamy wiadomość.
O, przyszła wiadomość.
Tak, zmieni hasło.
Tak, zmienił. Dobra.
Okej.
Teraz sprawdzamy, czy...
Działa. Nie, nie działa.
Nie, nie działa. Łe. Spróbujemy jeszcze raz wpisać. Nie działa.
Nie. No dobrze, trudno. Więc w tym momencie trzeba
Zaprzestać temu i po prostu ją zablokować, żeby już do Was nie pisała.
i zmienić hasło na swoim koncie.
Tak.
Lisek.
Okej, okazuje się, że ktoś nam kupił VIP-a. Prawdopodobnie to była ta dziewczyna. Jesteśmy bardzo zdziwione. Mamy 7 diamentów i... O ja.
Mamy.
Udało nam się w ogóle.
Jeju, my w ogóle nie wiedziałyśmy, że ona zrobi nam tego VIPa. Gdyby... Teraz trochę głupio, no ale co ja...
Co my możemy teraz zrobić? No, możemy jedynie ją przeprosić i dać jej jakiś prezent. No bo...
Kupimy jej, nie wiem, coś z listy życzeń albo coś w tym rodzaju.
Tak, i na pewno jej właśnie nic nie ukradniemy. Zaraz się spytamy. W ogóle zobaczymy, czy ona jest online. Boże, jak ja się zdziwiłam.
Jest w sumie, kurde, głupio.
No tak, no ale... Widzisz?
No cóż, to my na czas pisania po prostu zrobimy stop. Okej.
Hej, dobra, chciałam wam powiedzieć, że dziewczyna, którą próbowałyśmy zhakować, okazała się zupełnie inna, jak myślałyśmy. Kupiła nam VIPa na tydzień za około 5 zł. On kosztował 4,90 2, tak?
Był w przecenie.
Tak, był w bardzo dużej przecenie. Oczywiście nie wiedziałyśmy, że ona nam kupi VIP-a. Bardzo jej podziękowałyśmy, dałyśmy grafa, kupimy jej.
I mamy jutro zamiar kupić jej dwie rzeczy, te droższe z listy życzeń.
Tak, i chcemy właśnie Wam pokazać, jaką jest miłą osobą. I ustawiłyśmy sobie na statusie, że jest właśnie najmilszą osobą na świecie. Tutaj możecie zobaczyć, co nam pisała. Napisała: okej, chodziło o to, że wyskoczył mi na tydzień za 4 zł, dlatego go kupiłam. I tutaj zakratkowało. Na tym koncie kupić VIP-a. Aha, chciałam na tym koncie kupić VIP-a, bo mnie wylosowano. A wtedy chciałam kupić kilka ciuchów i poprzesyłać. Ale jak chcesz, to zatrzymaj to konto. No i nam powiedziała, że możemy zatrzymać konto, wysłała nam buźkę. Tutaj powiedzieliśmy, że jutro jej damy, bo na dzisiaj mamy wyczerpany limit danych prezentów. Jak nie wiem, czy mówiłyśmy, ale właśnie próbowałyśmy się przed tym uchronić, dlatego
Tak.
poprzesyłałyśmy. Tak, właśnie.
Poprzesyłałyśmy na inne konto.
<laughs> No i jutro na pewno i damy.
A co do, no tak, tutaj, no tutaj już były takie słowa przebaczenia i podziękowania jeszcze jednego i tak dalej. Ale jeśli nie kupiłaby nam tego VIP-a, tylko nie wiem, zmieniła hasło i po prostu użytkowała już na tym koncie, a do tamtego konta byłoby to hasło prawidłowe, to po prostu szybko zmieniacie na tamtym hasło, na tym też, na takie, które nie zna i jak najszybciej robicie na koncie to, co chcieliście na nim zrobić, żeby nie przerwała tego po prostu, bo może mieć też podpisanego maila do konta.
Tak. I jak już wiecie, to, że mamy VIP-a, jakiś <laughs> Julie Garson <laughs> napisał nam gratulacje. No, więc go pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy Cię, Julie Garson. I to by było na tyle w tym odcinku.
Dobra. Tak, skarbonka już praktycznie jest opróżniona, bo już raz to robiłyśmy. Okej, no to na dzisiaj to tyle.
Tak.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć!